Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia specjalnego świątecznego programu. Święta Bożego Narodzenia to najpiękniejszy i najbardziej magiczny czas, jedyny taki w roku, w którym spotykamy się w gronie bliskich i znajomych, zasiadamy do wigilijnego stołu, łamiemy się opłatkiem, składamy sobie życzenia i cieszymy z narodzenia Bożej Dzieciny. Życzenia z okazji tych niezwykłych świąt złożył za naszym pośrednictwem proboszcz parafii pod wezwaniem Bogurodzicy Maryi na Jelonkach.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie. Przeżywamy tajemnicę zapowiadaną przez proroków, że narodzi się Słońce Sprawiedliwości. My wierzymy, że tym Słońcem Sprawiedliwości jest potomek Dawida, który narodził się w Betlejem, aby ludzkość pogrążoną w ciemności grzechu przywrócić z powrotem i sprowadzić do domu Ojca. Zanim to się stanie, to przeżywamy tę tajemnicę, kiedy Słowo stało się ciałem w łonie Maryi i narodziło się tak jak każdy z nas. Jezus narodził się w Betlejem. Betlehem to znaczy dom chleba. Może właśnie dlatego dzielimy się chlebem na wzór Eucharystii podczas wieczerzy, która upamiętnia ten moment, gdy pasterze o północy przychodzą i widzą znak. Dziecko, mały człowiek, a chóry anielskie objawiają im, że Bóg stał się jednym z nas po to, aby człowiek mógł stać się dzieckiem Boga. Te święta Bożego Narodzenia wprowadzają nam w tę tajemnicę narodzenia Boga jako człowieka, po to, by Bóg mógł przemienić nasze życie. A dlaczego tę tajemnicę przeżywamy w nocy? W tradycji żydowskiej dzień się rozpoczynał o godzinie 6 wieczorem, ale dla nas zaczyna się o północy. To ciemność. Ona symbolizuje sytuację człowieka po grzechu pierworodnym. Samotność, grzech, krzywda, wojny, nieszczęścia. Człowiek, kiedy zostaje sam bez Boga, to różne dziwne rzeczy mu się przytrafiają i nie zawsze szczęśliwe. Kiedy przeżywamy tę tajemnicę, że Bóg staje się jednym z nas, staje się to dla nas nadzieją. Nie jesteśmy sami. Imię Jezus oznacza Jahwe jest moim zbawieniem, Jehoszua. Tak nadał mu ósmego dnia imię Józef i Maryja. I całe życie Pana Jezusa będzie właściwie komentarzem do tego imienia. On przez całe swoje życie będzie pokazywać, że Bóg jest jego zbawieniem. On jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Kiedy odnajdziemy Chrystusa, nie będziemy sami. Nie grozi nam samotność, nie grozi nam krzywda, bo sam powiedział: Że przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni i utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. W Nim znajdziemy siłę, znajdziemy nadzieję, aby pokonać to, co nas czeka. To, co nas czeka w nowym roku, który nieuchronnie idzie i przyniesie nam coś nowego. Teraz przeżywamy różne trudności. Widzimy, jak młode pokolenie nie radzi sobie, jak zdarzają się tragedie nawet tym najmłodszym. Jaka krzywda dotyka i starszych, widzimy i jesteśmy świadkami różnych wojen i konfliktów, różnych krzywd, wyzyskiwania jednego człowieka przez drugiego, różne układy polityczne, które wcale nie mają nic wspólnego z miłością, tylko są oskarżeniem wzajemnych. I w tym wszystkim rodzi się światło. W tym Betlejem, w tej grocie. Bo my to czcimy żłóbek, ale tak naprawdę musimy pamiętać, że żłóbek to jest dopiero od świętego Franciszka, czyli od XIII wieku. Ale wcześniej tam nie było żadnego żłóbka takiego, jak my sobie wyobrażamy. To była grota. To była taka rozpadlina skalna, gdzie zwierzęta gromadzono na noc, bo tam było ciepło. Ogrodzone zostało to, że przed jakimiś zwierzętami dzikimi i była brama, przez którą wchodził pasterz i wyprowadzał owce i tam je wprowadzał. To właśnie za miastem, bo nie było miejsca w gospodzie, to tam przyszedł Zbawiciel. Ale to też ma takie symboliczne znaczenie, bo przecież grotą taką i zimną, i taką, gdzie nie ma ludzi, może być ludzkie serce. Może być człowiek tak samotny, nawet w mieście. I co teraz? No właśnie po to Jezus narodził się w tej grocie, aby mógł się narodzić w grocie naszego serca. Kiedy się tak naprawdę rodzi? Kiedy zwycięża miłość, kiedy podajemy sobie dłoń, przebaczamy sobie nawzajem, na pewno tam rodzi się Bóg. Kiedy będziemy patrzyli sobie prosto w oczy, będziemy składali sobie życzenia, czy to będą życzenia bożonarodzeniowe, czy to będą noworoczne, to przecież będzie to życzliwość. Patrząc komuś prosto w oczy, pragniemy dla niego dobra, bo kochać to znaczy pragnąć dobra dla osoby kochanej, czyli życzenia to nie są tylko puste słowa. To są słowa niosące miłość. A tylko Bóg jest miłością. A więc jeżeli nasze serce jest pełne Boga, to nasze słowa będą nośnikami tej miłości. Kochani, tego wam życzę, aby Życzenia spełniły się, by były nośnikiem miłości samego Pana Boga, by przyniosły nam pokój serca, pokój między ludźmi, pokój między pokoleniami, pokój między ludami i narodami. Rodzi się Książę Pokoju, ale pokoju na świecie nie będzie, dopóki nie zrodzi się w naszym sercu. Kiedy pokój rodzi się w Tobie i we mnie, to właśnie tak naprawdę są święta Bożego Narodzenia. Kochani, tego Wam życzę. Narodzenia Boga w naszym sercu. I szczęśliwego nowego roku, to znaczy roku pełnego nadziei, przeżywanym z Maryją, która opiekuje się tym małym dzieciątkiem, aż stanie się dorosłym. Może właśnie pod jej opiekę uciekajmy się po to, żeby Chrystus, który w nas rośnie, nie został zgubiony i stracony, abyśmy my stali się podobni do Niego. W tym nowym roku tej nadziei życzę i tego pokoju. Szczęść Boże.
Życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia złożyli również przedstawiciele organów samorządowych Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska oraz dzielnicy Bemowo.
Szanowni Państwo, w ten wyjątkowy, świąteczny czas w imieniu zarządu i wszystkich pracowników Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam, aby te święta były pełne harmonii, nadziei i radości. Żeby świąteczny, święty spokój otulił Was jak puchowy szal, a w Waszych domach zagościło ciepło wzajemnej życzliwości. Wykorzystajcie te świąteczne dni, żeby trochę zwolnić, odpocząć, spotkać się z najbliższymi, a może nawet wymienić z sąsiadem dłuższe niż zwykle dzień dobry. A nowy rok, który już czeka za progiem, niech przyniesie Wam nadzieję, odwagę, dobre dni i mądre decyzje. Niech będzie jak nowa karta, na której zapiszecie wszystko to, co najlepsze. Wesołych świąt i pomyślnego nowego roku.
Szanowni Państwo, drodzy sąsiedzi, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, chwili wytchnienia, odpoczynku od codziennych zmagań i trosk, czasu spędzonego w gronie rodziny i najbliższych. Oraz życzymy także dobrego nowego roku, opartego na zmianach, które wzmacniają naszą wspólnotę. Życzymy stabilnego, trwałego, sprawiedliwego społecznie rozwoju naszej spółdzielni. Wszystkiego co najlepsze.
Życzymy Państwu, naszym sąsiadom, naszym znajomym, wszystkim członkom tej spółdzielni i osobom zamieszkującym tu zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt. Niech ten czas spędzony będzie czasem relaksu, wypoczynku i spojrzenia sobie prosto w oczy, przytulenia się, ciepłego czasu świątecznego oraz szczęśliwego nowego roku. Oby nie był gorszy, a nawet lepszy.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Bemowa, a zwłaszcza Spółdzielni Górczewska. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze w tym świątecznym czasie. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech Wam się pięknie biesiaduje razem z rodziną, niech Wam się świętuje z przyjaciółmi. Szanowni Państwo, skorzystając z okazji również wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby był jeszcze lepszy, pełen sukcesów i samych dobrych wiadomości niż ten, który się właśnie kończy. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Magia świąt już wcześniej gościła w osiedlowych klubach. Jednym z wydarzeń były uroczyste jasełka w wykonaniu dzieci z przedszkola numer 222 Smyki Zwyki. Na zakończenie dzieci otrzymały gadżety od nadawców telewizji Górczewska, a lokalny zakład gastronomiczny Leniwiec przygotował słodki poczęstunek. Szanowni Państwo, my również dołączamy do wszystkich życzeń spokojnych, pełnych ciepła i miłości świąt i wszystkiego najlepszego w nowym 2026 roku.